Inaczej, więc nie musimy przedstawiać. A teraz posłuchajcie, dlaczego tutaj dzisiaj spotkaliśmy się. Dawno temu, hen w Betlejem, Jezus się narodził, na sianeczku, nie w łóżeczku, na ten świat przychodził. Powitali go pasterze, cały lud go witał, trzej królowie z pokłonami dzieciąteczku przybyli. Na pamiątkę tamtej chwili piękne święta mamy. Od Wigilii Boże Narodzenie zawsze zaczynamy.
Dlaczego śpiewamy kolędy? Dlatego, że uczyć się miłości Pana Jezusa.
Wigilii stół, sprawy starczy wszystkim gościom, a prezenty Mikołaja napełniają go radością. Wigilia opłatkiem pachnąca, Wigilia kolędą brzmiąca, Wigilia z dobrym życzeniem, Wigilia ze spełnionym marzeniem. Józefie stajenki nie szukaj i do gospody nie pukaj. Z Maryją do nas przyjdź, zabierzcie ze sobą dziecinę, jest miejsce w naszej rodzinie. Dla Boga u nas zawsze otwarte drzwi. Zabierzcie ze sobą dziecinę, jest miejsce w naszej rodzinie. Dla Boga u nas zawsze otwarte drzwi.
Pani płakała, tak, wiele pań płakało, bo pięknie przygotowaliście nas, wprowadziliście w atmosferę świąt. Bardzo dziękuję paniom, wszystkim aktorkom, wszystkim śpiewaczkom i wszystkim pięknym aniołom, Józefowi, wszystkim, wszystkim, którzy brali dziś udział w przedstawieniu. A teraz pozwolę sobie złożyć wszystkim Państwu, wszystkim dzieciom najlepsze życzenia świąteczne. Życzę Wam, aby w Waszych domach, powtórzcie to swoim mamusiom, mówię teraz do dzieci, aby w Waszych domach były najpiękniejsze święta, aby była śliczna choinka, były pod nią prezenty, nie ma śniegu, ale też się można cieszyć i bawić, aby było radośnie, aby było bogato, abyście się śmiali i bawili i pięknie wspominali święta.
Jak zawsze cieszę się z tego, że jestem tutaj razem z wami. Co roku przedstawiacie nowe, oryginalne programy związane z przyjściem Jezusa Chrystusa, naszego Zbawiciela. I jestem zauroczony i świętą rodziną, i aniołkami, i tutaj pasterzami, którzy pięknie tańczyli. Myślę, że to, co mówiliście w swoich tutaj wypowiedziach, to, co chciałem podkreślić, to przede wszystkim rzeczywiście uśmiechajmy się do siebie. Korzystajmy z tych warunków, które dają nam szczęście, radość, bo myślę, że tylko takie Zdarzenia mogą mieć miejsce w tym przedszkolu, w którym tutaj jesteście, spędzacie część swojego życia. A też dzięki temu, że macie dobrych opiekunów, wychowawców, no i na pewno wspaniałych rodziców.
Podziwiam za to, co zawsze tutaj przedstawiacie. A teraz, no wiadomo, jesteśmy w okresie przedświątecznym. Chciałbym Wam złożyć serdeczne życzenia dla Was i dla Waszych rodzin, dla Waszego rodzeństwa, dla Waszych bliskich, żeby te święta były przepełnione radością, spokojem, żebyście spędziły je w takiej rodzinnej atmosferze, pełne radości, a na przyszły rok, żebyście wszystkie były zdrowe, bardzo grzeczne. To też apel do moich dzieci, <laughs> żebyście, tak jak pan wójt powiedział, zawsze pamiętały o sprzątaniu swoich pokoi, bo to też jest ważne.
Ja także chciałem skorzystać z jemioły i przekazać oficjalnie, chciałem przekazać wam, drogie dzieci, ale przede wszystkim rodzicom, od rodziców, drodzy nauczyciele, życzenia wszystkiego najlepszego, abyście mieli uśmiech na co dzień, którego niestety jest coraz mniej. Zdrowia wam życzą rodzice, także ja, którego coraz bardziej brakuje, oraz wiary, która naprawdę czyni cuda. Wszystkiego najlepszego i wesołych świąt.